Jesteś już silny, ale dalej biegasz wolno? W tym filmie pokażę Ci, jak zamienić swoją siłę w szybkość. Z poprzedniego materiału wiesz już, że siła to bardzo ważny element szybkości biegu. Jednak sama siła to nie wszystko. Czego potrzebujesz w kolejnym etapie kształtowania szybkości, to dynamika i trening szybkościowy ze sztangą. Ja jestem Michał i zapraszam na kolejny odcinek serii Jak biegać szybciej. Na samym początku spójrzmy na wykres siły do prędkości. Ostatnio skupiliśmy się na sile maksymalnej, a dzisiaj przejdziemy przez kolejne jej elementy. Dlatego w tym miejscu zostaw suba i łapkę w górę, a ja przechodzę do konkretów. Jak widzisz, pod siłą maksymalną znajduje się kolejno siła szybkościowa, moc i szybkość siłowa. Wszystkie te wartości można uogólnić do jednego słowa – dynamika. Jednak trening każdego z tych elementów będzie znacząco się od siebie różnić. Tak więc dynamika. Czym jest i co za nią odpowiada? Dynamika, a mówiąc dokładniejszym słownictwem treningowym eksplozywność, to zdolność mięśni do wygenerowania jak największej siły w jak najkrótszym czasie. Odpowiada ona za wszystkie dynamiczne ruchy, takie jak sprint, wyskok czy zmiana kierunku biegu. Eksplozywność wyraża się bardzo prostym wzorem na moc, gdzie moc to iloczyn siły i prędkości. Dla przykładu pierwszy sportowiec wykonuje przysiad z obciążeniem sto kilogramów z prędkością jeden metr na sekundę, a drugi to samo sto kilogramów podnosi z prędkością tylko pół metra na sekundę. Oznacza to, że pierwszy wygenerował dwa razy więcej mocy. Na chwilę wróćmy jeszcze raz do wzoru na moc. Z poprzedniego odcinka wiesz już, że musisz poprawić siłę, czyli wartość F we wzorze. Jednak siłę jesteś w stanie szybko poprawić tylko do pewnego momentu, a im bardziej zaawansowany jesteś, tym dodanie kolejnych kilogramów na sztangę będzie zajmowało coraz więcej czasu i wymagało coraz bardziej złożonego planu treningowego. Dlatego w tym miejscu powinieneś zacząć skupiać się na szybkości ruchu, aby ten sam ciężar podnosić coraz szybciej. Nie oznacza to jednak, że poprawa szybkości ruchu jest łatwa. Ten proces również zajmuje bardzo dużo czasu i wymaga odpowiedniego treningu w szerokim wachlarzu obciążeń, zarówno z małymi, jak i dużymi ciężarami. Dlaczego w ogóle musisz być eksplozywny, aby biegać szybko? Tutaj należy przypomnieć sobie ze szkoły trzecią zasadę dynamiki Newtona, czyli zasadę akcji i reakcji. To ile siły wygenerujesz w podłoże, zostanie przez nie oddane. Podczas biegu generujesz siłę w kierunku horyzontalnym, która pcha cię do przodu. Im więcej tej siły wygenerujesz w jak najkrótszym czasie, tym więcej i szybciej oddają podłoże, co będzie cię bardziej napędzać. Podczas biegu chcemy, aby nasza stopa spędziła na ziemi jak najmniej czasu. Poprawa mocy i szybkości, z jaką ją generujemy, właśnie nam to umożliwi. Jakie ćwiczenia wykonywać w celu poprawy eksplozywności i jakich ciężarów używać? Do poprawy dynamiki użyjemy ćwiczeń ze sztangą oraz ćwiczeń plyometrycznych. Na samym początku skupmy się na tych ze sztangą. Świetnymi ćwiczeniami do poprawy mocy będą elementy dwuboju olimpijskiego, takie jak zarzut, rwanie czy high pull. Do tego zestawu można dołożyć jeszcze przysiad na boksa oraz ćwierć przysiad. Dlaczego przysiady w skróconym zakresie ruchu, a nie pełne? Ponieważ jeżeli patrzymy na ćwiczenie pod kątem potencjału do zwiększenia mocy, to właśnie praca w takich krótszych zakresach ruchu i mniejszych kątach zgięcia w kolanie i biodrze będzie umożliwiała uzyskanie większych wartości mocy, między innymi dlatego, że właśnie górna faza przysiadu jest najszybsza i najsilniejsza. Jaki ciężar używać? Moc jesteśmy w stanie trenować w bardzo szerokim wachlarzu obciążeń, między trzydzieści procent a siedemdziesiąt procent ciężaru maksymalnego. Wartość szczytową mocy uzyskujemy w okolicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent ciężaru maksymalnego. Dlatego jak widzisz, wcale nie trzeba trenować ciężko, aby trening był efektywny. Trenować trzeba zarówno bliżej trzydziestu procent, jak i bliżej siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu procent.
Ćwiczenia plyometryczne. W ćwiczeniach plyometrycznych skupić się należy przede wszystkim na skokach w dal. Skok w dal, tak jak sprint, odbywa się w płaszczyźnie horyzontalnej. W związku z czym, jak pokazują badania, koreluje on bardzo mocno z osiąganymi czasami w sprintach. Skacz w dal z miejsca, z odbicia, jednonóż, obunóż i tak dalej. Takie skoki z miejsca będą jednak wpływać bardziej na fazę przyspieszenia podczas biegu. Aby trenować prędkość maksymalną, wykonuj plyo reaktywne, takie jak drop jumpy czy skoki przez płotki. Reaktywność i sprężystość to kolejne elementy wpływające na szybkość biegu, które omówię w następnych filmach, dlatego zostaw suba, aby nie przegapić następnych materiałów. Podsumowując, dynamika odpowiada za to, jak szybko jesteśmy w stanie przekazać siłę w ziemię podczas biegu. Aby poprawić moc, musisz rozwijać zarówno siłę, jak i prędkość ruchu sztangi. W tym celu trenuj zarówno z mniejszymi ciężarami bliżej trzydziestu do czterdziestu procent ciężaru maksymalnego, jak i w wyższym zakresie, ponad siedemdziesiąt procent ciężaru maksymalnego. Wykonuj plyo w płaszczyźnie horyzontalnej oraz skupiające się na reaktywności i szybkości odbicia. Dzięki, że obejrzałeś ten materiał do końca. Jeżeli szukasz profesjonalnych planów treningowych, które poprawią Twoją szybkość, wejdź na moją stronę m g athletes kropka p l. Zostaw łapkę w górę i suba i widzimy się w następnych materiałach. Peace!